Nie spałem. Już nawet nie próbuję. Zegar przestał działać. Zatrzymał się na 3:33 i tak już od 2 dni. W całym mieszkaniu unosi się zapach metalu. Nie wiem, skąd się bierze. Jakby ktoś obok spawał żelazo, ale sąsiedzi twierdzą, że nic nie słyszą, nie widzą, nie czują. Może to tylko ja, albo może właśnie nie. W ciągu dnia próbowałem odnaleźć chłopaka, z którym rozmawiałem. Tego, który powiedział, że miasto wybiera. Ale nigdzie go nie było. Jakby nigdy nie istniał. Za to zauważyłem coś innego. W kamienicy, gdzie mieszkam, nie ma parzystych pięter. Schody prowadzą z pierwszego od razu na trzecie, z trzeciego na piąte. I nikt nie uważa tego za dziwne. Zapytałem sąsiadkę, tę samą, która ostrzegała mnie pierwszego dnia. Spojrzała na mnie długo. Potem otworzyła drzwi i wciągnęła mnie do mieszkania. Nigdy nie pytaj o piętra, powiedziała cicho. Niektóre z nich nie chcą być znalezione. W pokoju paliła się jedna świeca. Okna były zasłonięte kocami, podłoga wyłożona solą. Na ścianie wisiał krzyż, ale nie chrześcijański. Symbol, jakiego nigdy wcześniej nie widziałem. Zapytałem ją, co się tutaj dzieje. To, co zawsze, powiedziała. Ale ty jesteś nowy. Jeszcze masz wybór. Tylko musisz zrozumieć jedno. Podała mi zeszyt. Stary, z pożółkłymi stronami. W środku rysunki drzwi. Każde inne, każde podpisane. Drzwi północy, drzwi 3:33, drzwi kręte, drzwi donikąd. To nie są drzwi. Do mieszkań, szepnęła. One się otwierają tylko dla tych, którzy już słyszą głosy. Jakie głosy? Te, które przychodzą w ciszy. Oddała mi zeszyt, ale ostrzegła. Nie otwieraj ich. Nawet jeśli będą cię wołać po imieniu. Wyszedłem od niej roztrzęsiony. Zeszyt miał ciężar, fizyczny i psychiczny. Trzymając go w dłoniach, czułem coś, jakby drgał, pulsował. Po powrocie do siebie położyłem go na stole. Nie chciałem do niego zaglądać, ale nie mogłem się powstrzymać. Na ostatniej stronie, napisane innym charakterem pisma. Za zamkniętymi drzwiami nie zawsze jest pustka. Czasem to coś czeka, aż je otworzysz. Tej nocy nie spałem. Czekałem. O 3:33 radio nie włączyło się, ale usłyszałem inne dźwięki. Ciche kroki w ścianie. Potem stukot. 3 razy. Zawsze 3. Podeszedłem do korytarza. Drzwi wejściowe były zamknięte, ale obok nich, po lewej stronie, była wnęka, której wcześniej nie widziałem. Drzwi. Czarne. Bez klamki. Z symbolem takim samym jak w zeszycie.
Drzwi północy. Usłyszałem szept, własne imię. Leon. Nie dotykałem ich, nie otwierałem, ale byłem blisko, za blisko. Gdy wróciłem do pokoju, zeszyt już się nie znajdował na stole. Leżał otwarty. Na stronie z pustymi ramkami. Jakby czekał, aż coś zostanie dopisane. A potem radio się włączyło. Szum. I kobiecy głos, ten sam co wcześniej. Uwaga! Obiekt nie opuścił miejsca. Kontakt wizualny zakazany. Ukryj się. Zamknij drzwi. Nie miałem pojęcia, co to znaczy. Ale wtedy usłyszałem dźwięk, jakby ktoś drapał drzwi od wewnętrznej strony. Zamarłem. Stałem jak wmurowany. A potem cisza. Rano znów próbowałem wyjechać. Tym razem pieszo. Ruszyłem na wschód przez park, ale ścieżki prowadziły w kółko. Po godzinie marszu znów byłem przy kamienicy. Kiedy wszedłem do środka, drzwi, te czarne, zniknęły. Jakby ich nigdy nie było. Zacząłem przeglądać zeszyt. Szukałem wskazówek. Każda strona była jak zagadka. Rysunki, symbole, strzałki, notatki. Niektóre odręczne, inne wycięte i przyklejone. Fragmenty gazet, zdjęcia miejsc, które wydawały się znajome, ale nie potrafiłem ich umiejscowić. Jedno zdjęcie przykuło moją uwagę. Była na nim klatka schodowa. Moja. Ale z piwnicą, której nigdy nie widziałem. Poszedłem tam. Na dole było tylko jedno światło. Czerwona żarówka, migająca. Drzwi do piwnicy były uchylone. Wszedłem. Zimno. Zapach wilgoci i starego drewna. Podłoga skrzypiała. A potem zobaczyłem to. Zarys drzwi. Zamurowanych. Ale na cegłach ktoś napisał: otwórz tylko, jeśli jesteś gotów zobaczyć, co zostało ukryte. Nie miałem narzędzi, ale zrobiłem zdjęcie. Wracając, usłyszałem głos za plecami. Nie tam, jeszcze nie teraz. To była sąsiadka. Stała na schodach, jakby czekała. Ubrana tak samo jak wcześniej, z tym samym spokojem. Skąd pani wiedziała? Bo ty już ich słyszysz. To znaczy, że drzwi zaczęły cię rozpoznawać. Co jest za nimi? Inni. Ci, którzy wrócili zbyt późno. Spojrzała na mnie. Jej oczy były puste. Jakby patrzyła przez ściany. Potem dodała. Następnym razem, kiedy usłyszysz swoje imię, nie odpowiadaj. To nie twoje echo. I odeszła. Wieczorem zeszyt znów zmienił miejsce. Tym razem leżał na łóżku, otwarty na nowej stronie. Nie znałem jej wcześniej. Było tam tylko jedno zdanie. Jeśli otworzysz trzecie drzwi, już nigdy nie zamkniesz pozostałych.
Nie wiem, ile jeszcze wytrzymam. Co noc słyszę głosy. Co noc coś zmienia miejsce w mieszkaniu. A teraz? Teraz zaczynam widzieć cienie, nie ruchy. Cienie, kształty bez źródła. Czasem znikają, kiedy mrugnę. Czasem zostają dłużej. Ale najgorsze są drzwi. Bo wiem, że one nie są po to, żeby chronić mnie przed czymś na zewnątrz. One mają mnie zatrzymać w środku.